Dzień dobry, czas na kolejne krótkie podsumowanie. Mówię krótkie, ponieważ będzie to podsumowanie dotyczące jednej mojej ulubionej reprezentacji, czyli reprezentacji Brazylii, która z każdą kolejną kolejką na tym turnieju robi na mnie piorunujące wrażenie, coraz większe wrażenie, powiedziałbym. Wiecie dlaczego? Dlatego, że ja spodziewałem się joga bonito po tej reprezentacji Brazylii. Spodziewałem się absolutnie spektaklu, takiej chęci dania widowiska, tak jak ci piłkarze mają takie podejście przed meczem, że jest taniec, że są emocje, że jest radość, że jest taka pełna witalność, która bije z tej reprezentacji, że choć Tite, selekcjoner reprezentacji, sam mówił przed turniejem, że największym kłopotem Canarinhos może być presja, to tej presji nie widać. Widać absolutnie chęć zorganizowania spektaklu na poszczególnych stadionach, ale to, co najbardziej może imponować tej reprezentacji Brazylii, to że przy tym zachowaniu tej całej brazylijskości i tej radości w graniu, oni potrafią spisywać się nieprawdopodobnie solidnie, jeśli chodzi o defensywę. I słuchajcie, żeby nie być gołosłownym, po pierwsze, jeśli spojrzymy sobie na strzały celne oddawane przez rywali reprezentacji Brazylii na początku tego turnieju, to ci rywale, czyli Serbia i Szwajcaria, podkreślę po raz kolejny, to jest weryfikacja, to absolutnie jest weryfikacja. To są reprezentacje, które jak najbardziej mogą oddać Twój poziom, ale te reprezentacje na tle reprezentacji Brazylii nie zdołały oddać jednego celnego strzału. I nie licząc reprezentacji Francji z 1998 roku, to jest dopiero drugi taki, znaczy licząc w zasadzie reprezentację Francji od 1966 roku, to jest dopiero drugi taki przypadek, żebyśmy mieli do czynienia z reprezentacją, przeciwko której dwie drużyny nie są w stanie oddać celnego strzału. To jest naprawdę coś niesamowitego, co udało się stworzyć Titemu, selekcjonerowi reprezentacji Brazylii, tym bardziej widząc, jak on rozkłada te akcenty i jak wielu ofensywnych piłkarzy on jest w stanie wystawić właśnie na poszczególne mecze. Oczywiście tutaj oglądaliśmy wariant ciut bardziej defensywny, ponieważ chociażby na pozycji prawego obrońcy zagrał Eder Militão i sam selekcjoner przyznał po tym meczu ze Szwajcarią, że jemu zależało na tym, żeby zatrzymać właśnie to skrzydło, ale jeśli spojrzymy sobie też na charakterystykę Edera Militão, to mówimy tutaj o piłkarzu, któremu w przeszłości zdarzało się grywać na pozycji prawego obrońcy, który jest niesamowicie szybki, który jest skoczny w powietrzu, czyli jeśli zagrasz długie podanie właśnie w ten jego sektor, to on prawdopodobnie główkę wygra, który momentami bywa naprawdę spektakularny w takich akcjach jeden na jednego w defensywie, a który przy tym wszystkim potrafi piłkę wyprowadzić i prowadzeniem, i podaniem i dysponuje naprawdę fenomenalnym crossem, czyli teoretycznie jeśli spojrzymy sobie na cały pakiet, który oferuje dzisiaj stoper Realu Madryt, to on ma wszelkie papiery, żeby występować też na pozycji bocznego obrońcy i powiem Wam szczerze, że mnie dużo bardziej przekonuje taki pomysł z wykorzystaniem Edera Militão na pozycji prawego defensora niż z Danim Alvesem, który jest wielką niewiadomą, ponieważ Występuje w średniej lidze, w lidze meksykańskiej, ponieważ zbliża się do 40, no i oczywiście odgrywa bardzo ważną rolę w szatni reprezentacji Brazylii, natomiast nie do końca chyba bym mu zaufał na tym najpoważniejszym poziomie. Ale wspomniałem Wam o tych celnych strzałach reprezentacji Szwajcarii czy reprezentacji Serbii. W ogóle tak sobie myślę, patrząc na reprezentację Szwajcarii, że ja bym chciał, żeby reprezentacja Polski miała taki status ogólnie w światowej piłce. Wiem, że to się może za chwilkę na mnie zemścić, jeśli na przykład Szwajcarzy odpadną, ale jeśli chodzi o styl, sposób grania, organizację, wykorzystanie poszczególnych piłkarzy, żebyśmy byli po prostu taką Szwajcarią. Nie mówię, że odnoszę się tutaj konkretnie do tego turnieju, ale po prostu żebyśmy byli taką Szwajcarią. Marzę o tym, ale to już tak nawiasem mówiąc. Swoją drogą tak sądzę, że tej reprezentacji Szwajcarii to tylko brakuje takiego magika na boisku, który byłby w stanie wnieść pierwiastek właśnie takiej nieprawdopodobnej gry, bo tego troszkę im brakuje. Są dość schematyczni, ale wracając jeszcze do liczb i reprezentacji Brazylii, bo o reprezentacji Brazylii jest ten odcinek, choć jak doskonale wiecie, bo pewnie czasem wchodzicie na ten kanał, uwielbiam uciekać w różne dygresje. Sprawdziłem sobie expected goals związane z rywalami reprezentacji Brazylii, no i w przypadku Serbii mieliśmy to wszystko na poziomie 0,16, w przypadku reprezentacji Szwajcarii 0,23. Niesamowicie solidna w defensywie jest dzisiaj ta reprezentacja Brazylii. Oczywiście z jednej strony mamy Alissona, czyli najlepszego bramkarza Europy w tym sezonie, jeśli spojrzymy sobie na top 5 lig europejskich i właśnie ten współczynnik expected goals w stosunku do traconych bramek, to Alisson jest najlepszy, ale nawet bez zerkania na matematykę spokojnie możemy dojść do wniosku, że jest absolutnie topowym golkiperem na świecie. Natomiast czy można było mieć takie stuprocentowe przekonanie, że też wiekowy już Thiago Silva będzie grał na aż takim poziomie, jeśli chodzi o grę piłką, jeśli chodzi o grę w defensywie? Stuprocentowej gwarancji nie mogliśmy mieć. I pewnie w Brazylii było wiele takich osób, które twierdziło, że Eder Militão powinien grać w tej drużynie. No, Militão też już w tym momencie jest jednym z najlepszych stoperów na świecie, a gra ten Thiago Silva i po prostu gra na poziomie profesorskim. Alex Sandro w tym meczu także, jeśli chodzi o defensywę, super. Natomiast podkreślę to po raz kolejny, bo mówiłem to także po tym meczu z Serbią. Dla mnie liderem absolutnym tej reprezentacji jest Casemiro i cieszę się, że ten piłkarz coraz częściej dostaje takie momenty chwały także w tej reprezentacji, bo w meczu z Serbią było uderzenie w obramowanie bramki, były świetne prostopadłe podania. Tutaj kapitalna bramka zdobyta przez Casemiro. Dzisiaj mówimy o Casemiro nie jako o defensywnym pomocniku, bo nie powinniśmy gościa w taki sposób postrzegać. To jest po prostu kompletny środkowy pomocnik, który w swojej drużynie gwarantuje po prostu wszystko, gwarantuje pełen pakiet. Kupując Casemiro dostajesz po prostu wszystko, czego powinieneś oczekiwać od środkowego pomocnika. Jeśli chodzi o taką odpowiedzialność w defensywie, wygrywanie pojedynków, wejście w pole karne, strzał z dystansu, prostopadłe podanie, ten gość po prostu wygląda niesamowicie. I ostatnio Casemiro dostał takie pytanie podczas jednej z konferencji, w jakim układzie on czułby się na boisku najbardziej komfortowo. Pytanie dotyczyło reprezentacji Brazylii, on odpowiedział, że z Modriciem i Kroosem i w zasadzie Niezależnie od tego, kogo my tam mu wpakujemy, czy będzie to Fred, czy będzie to Lucas Paqueta, czy będzie to Bruno Guimarães, tak czy inaczej Casemiro będzie liderem tej reprezentacji. Oczywiście twarzą reprezentacji Brazylii w tej dekadzie zawsze pozostanie Neymar, natomiast ja mam taką nadzieję, że jeśli Brazylia na przykład wygra te Mistrzostwa Świata, albo no generalnie to dla Brazylii sukces to będzie tylko triumf, tylko złoto. No ale generalnie jeśli Brazylia sięgnie po medal na tych Mistrzostwach Świata, to mam nadzieję, że twarzą tej reprezentacji po prostu pozostanie Casemiro, bo ja nie ukrywam, że jestem pod wielkim podziwem gry tego zawodnika, który no, kiedyś był po prostu piłkarzem od przecinania akcji, ale konsekwentnie z roku na rok dokładał tyle dodatkowych rzeczy do swojej gry, dokładał tyle klasy do swojego grania, a dzisiaj też biorąc pod uwagę te jego umiejętności przywódcze, to wydaje mi się, że od Casemiro zależy najwięcej właśnie w tej drużynie narodowej i mija kolejny mecz. Ja jestem w stanie po prostu potwierdzić, powtórzyć to, co mówiłem ostatnio, bo Casemiro jeszcze dołożył tutaj gola. Patrząc na pierwszą połowę w wykonaniu reprezentacji Brazylii, trudno było nie mieć takiego wrażenia, że oni jednak za tym Neymarem tęsknią, ponieważ brakowało takiego piłkarza i też wszelkie hitmapy czy mapy podań z pierwszej połowy meczu ze Szwajcarią pokazywały, że oni tęsknią za Neymarem, że brakuje takiego gościa, który spinałby to w środku, jeśli chodzi o fazę ofensywną przede wszystkim. Takiego gościa, który po prostu wziąłby na siebie granie. Nawet jeśli nie rozgrywałby jakiegoś koncertu, tak jak z Serbią, to chociażby wywalczyłby jeden faul, drugi, trzeci, czwarty, piąty i tak dalej. A tak troszkę brakowało tam właśnie takiego zawodnika. Ale też biorąc pod uwagę piłkarzy, którzy przewijali się przez reprezentację Brazylii w ostatnich latach, to też troszkę brakowało właśnie takiego magika, który mógłby wejść po prostu na tę dyszkę i w zasadzie stać się takim głównym playmakerem tam z przodu. Piłkarzem, który miał takie predyspozycje, był oczywiście Philippe Coutinho, natomiast on od momentu transferu do Barcelony znalazł się na wielkim zakręcie, no i wiadomo, że po prostu kompletnie się w tym momencie nie liczy, więc żaden piłkarz tak naprawdę nie wszedł w buty Neymara w pierwszej połowie tej rywalizacji. I jedyna, znaczy bardzo ważna różnica, jaką ja widzę pomiędzy na przykład tą aktualną reprezentacją, a reprezentacją z 2014 roku, kiedy zresztą miałem okazję przebywać przez cały mundial w Brazylii, to jest ten brak tęsknoty za Neymarem, jeśli chodzi o inne aspekty, ponieważ tutaj zabili tę tęsknotę, wprowadzając Rodrygo w drugiej połowie, ale o tym powiem za chwilkę. Pamiętam, że kiedy Neymar wypadł z tamtego turnieju, oczywiście ta sytuacja była o tyle inna, że wtedy było wiadomo, że wypada do końca turnieju, że to była faza pucharowa, a teraz Neymar wypada na chwilkę, zobaczymy kiedy wróci, natomiast jeszcze nie ma takiego definitywnego pożegnania z piłkarzem PSG. Ale pamiętam, że kiedy wtedy Neymar po tym starciu z Zunigą wypadł do końca turnieju, to zapanował nieprawdopodobny lament w całym kraju, wręcz żałoba narodowa i ta żałoba narodowa przeniosła się także na reprezentację Brazylii. Tam był płacz, tam były łzy, tam było pokazywanie koszulki Neymara i piłkarze reprezentacji Brazylii, wychodząc na kolejne spotkanie, Po nich widać było mnóstwo po prostu takiego smutku, że nie ma z nami Neymara. I Brazylijczycy są takim narodem bardzo emocjonalnym i tam na przykład piłkarz płaczący to jest piłkarz, który będzie doceniany, który prędzej będzie doceniany niż wyśmiewany. I tam mnóstwo było takich historii z Dawidem Luizem, z Thiago Silvą, z piłkarzami, którzy płakali na boisku. Denilson był piłkarzem, któremu wielokrotnie zdarzało się płakać, wspominając jakieś różne sceny i tak dalej. To jest generalnie bardzo emocjonalny naród. Natomiast w tamtej sytuacji, kiedy Neymar wypadł, widziałem, że troszkę zmienia się podejście kibiców brazylijskich nawet do tych wszystkich płaczących piłkarzy, do Thiago Silvy i tak dalej. Na zasadzie, panowie, popłakaliśmy, wypadł Neymar, Neymar wypuścił orędzie do narodu, bo nawet takie coś się wtedy znalazło na kanale YouTube'owym reprezentacji Brazylii, ale dość, koniec. My jesteśmy reprezentacją Brazylii, my bez tego Neymara potrafimy grać. To jest oczywiście genialny zawodnik, symbol tego pokolenia, ale my bez tego Neymara damy sobie radę. I to jest ta główna różnica, jaką ja widzę pomiędzy reprezentacją z 2014 roku, a reprezentacją aktualną. Że dzisiaj widzimy reprezentację Brazylii, z której wypada Neymar. No kurczę, szkoda, tracimy fenomenalnego piłkarza, ale jedziemy dalej. Mamy taki potencjał z przodu, że my tak czy inaczej damy sobie radę. I nawet jeśli Richarlison nie rozgrywa jakiegoś fenomenalnego koncertu, no to wejdzie Casemiro. Nawet widząc po strzałach oddawanych przez reprezentantów Brazylii, że tam po prostu to wszystko się rozkłada na kolektyw, że tam każdy jest w stanie zagrozić bramce rywala. W tej pierwszej połowie nie ukrywam, że brakowało mi właśnie takiego zawodnika, który byłby w stanie tam wejść i tę grę troszkę z przodu przede wszystkim poukładać. I czułem, że to jest taki moment, żeby po prostu wprowadzić Rodrygo. Bo gdyby to była taka reprezentacja Brazylii powiedzmy sprzed 2 lat i wchodziłby na boisko Rodrygo, to moglibyśmy się spodziewać, no wchodzi po prostu kolejny skrzydłowy. Tu ten zajmie ten bok, ten zajmie ten bok. Wiadomo, czego się spodziewać po Viniciusie, który był bardzo nierówny w tym meczu. Oczywiście zachował się fenomenalnie w sytuacji sam na sam, ale akurat pech chciał, czy no prawo chciało, że ten gol nie został uznany. Natomiast generalnie to był taki Vinicius bardzo nierówny. Zwłaszcza w pierwszej połowie to był dla mnie taki Vinicius jeszcze sprzed czasów Carlo Ancelottiego. Jeśli chodzi o Rafinhę, on brał więcej na siebie, zwłaszcza to jedno dośrodkowanie w kierunku dalszego słupka było naprawdę fenomenalne i dla mnie to jest taki znak rozpoznawczy swoją drogą Rafinhi, czyli właśnie te takie bardzo mocne, ostre, cięte dośrodkowania w kierunku dalszego słupka. W tym aspekcie to jest jeden z najlepszych piłkarzy na świecie i mówię to z pełnym przekonaniem. O wiele rzeczy można się do Rafaela przyczepić, ale akurat to robi na znakomitym poziomie. Richarlison też nie funkcjonował w tym meczu najlepiej, natomiast jak to ujął jakiś czas temu Carlo Ancelotti, Rodrygo zakończył proces nauki. I my dzisiaj patrząc na Rodrygo, nie tylko w Realu Madryt, bo teraz widzimy, że przekłada się to także na reprezentację Brazylii, widzimy gościa, u którego ten proces nauki polegał na tym, że słuchaj, przychodziłeś do Realu Madryt jako gość, który najlepiej czułby się potencjalnie na pozycji Viniciusa, Później rozegrałeś sporo spotkań na pozycji prawoskrzydłowego, czyli teoretycznie w nienaturalnym dla siebie środowisku, ale często grając czy to na jednym, czy na drugim skrzydle, przede wszystkim na prawym, schodziłeś bardzo często do rozegrania na pozycję podwieszonego napastnika, na pozycję napastnika i dzisiaj Rodrygo przez takie otrzaskanie się z tymi różnymi rolami stał się po prostu piłkarzem kompletnym, jeśli chodzi o ofensywę, takim piłkarzem, który wnosi niesamowitą płynność do grania w tej ostatniej tercji boiska. Tak jak mówiłem ostatnio, że Pedri wnosi płynność do grania w reprezentacji Hiszpanii, to oczywiście jako środkowy pomocnik, tak jeśli nie spina ci się ta gra z przodu, na zasadzie masz środkowych pomocników Casemiro i Freda, masz dwóch szeroko grających skrzydłowych, masz Richarlisona, jeden brakujący element, wpuszczasz tam Rodrygo, wszystko płynie. I tak to płynęło w akcji bramkowej. To jest naprawdę niesamowite, jaką dojrzałością i taką klasą piłkarską emanuje ten gość. Rodrygo wygląda na piłkarza, który rozegrał w piłce klubowej na poziomie europejskim z 6 sezonów. Wygląda na gościa takiego pewnego swego, piłkarza, który naprawdę świetnie czuje się na mniejszej przestrzeni, który świetnie przewiduje ruchy kolegów, który świetnie przewiduje w ogóle to, co może się wydarzyć na boisku, a przy tym imponuje nieprawdopodobną techniką. Ja pamiętam, już mówiłem o tym kilka razy, ale że kiedy Rodrygo wylądował w Realu Madryt, to bodajże Edmilson, mistrz świata z 2002 roku, były piłkarz Barcelony, powiedział, że Rodrygo to jest ten piłkarz, który ma większy talent niż Vinicius i trzeba było czasu, żeby o tym się przekonać, natomiast dzisiaj mówimy o piłkarzu, który daje, oczywiście Vinicius patrząc na statystyki, gwarantuje zespołowi więcej bramek i punktów i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o to rozegranie w ostatniej tercji boiska, na takiej zasadzie coś tu się nie klei, trzeba coś pokombinować, żeby ta gra stała się bardziej płynna, to Rodrygo jest gościem, który po prostu wchodzi na boisko i mówi: panowie, gdzie tutaj macie jakieś kłopoty, gdzie macie jakieś łamigłówki, to ja za chwilkę wam je rozwiążę. Naprawdę ten piłkarz zrobił pod tym względem nieprawdopodobny postęp i z zawodnika, o którym można było się spodziewać na początku jego kariery, że będzie skrzydłowym po prostu, on staje się takim allrounderem grającym z przodu. Ale to często tak jest w przypadku właśnie tych ofensywnych piłkarzy w Brazylii, że te ich kariery niekiedy idą właśnie w innych kierunkach, ponieważ tam jest tam jest tylu ofensywnych piłkarzy kreowanych właśnie przez ten rynek, że oni później często są przerzucani na inne pozycje. Stąd wielu na przykład ofensywnych bocznych obrońców, którzy wcześniej byli napastnikami, skrzydłowymi i tak dalej. Natomiast patrząc na przykład na Gabriela Jesusa, w pewnym momencie można było się spodziewać, że to będzie taki po prostu typowy napastnik, że trzeba na niego grać typowy napastnik. Dzisiaj Gabriel Jesus, patrząc na całą jego karierę, też grywał na różnych pozycjach z przodu. Natomiast widząc Rodrygo, wydaje mi się, że na tym etapie kariery my nie powinniśmy definiować Rodrygo jako piłkarza, który no, po prostu jest skrzydłowym, jest napastnikiem, jest podwieszonym napastnikiem. On po prostu gdziekolwiek zagra, Będzie starał się wprowadzać właśnie tę płynność do grania i jest moim zdaniem idealnym piłkarzem, który oddaje te słowa wielu trenerów z dzisiejszego futbolu, że nie liczą się pozycje, tylko role na boisku. A Rodrygo, wchodząc na boisko, bierze na siebie naprawdę bardzo wiele funkcji. Ja nie ukrywam, że jestem pod wielkim wrażeniem tego piłkarza i nie chodzi mi tutaj tylko o tę akcję bramkową, kiedy też oczywiście zachował się dobrze. Cała chwała dla Casemiro za fenomenalne wykończenie. Vinicius też oczywiście wziął udział w tej akcji bramkowej. Natomiast dla mnie Rodrygo to jest piłkarz, od którego będzie zależało bardzo, bardzo wiele w tej reprezentacji Brazylii i to spotkanie także to potwierdziło. I nie ukrywam, że jako kibic Canarinhos cieszę się nieprawdopodobnie, że Brazylia wygląda tak znakomicie, tak solidnie na początku tego turnieju, że wygląda po prostu na ekipę świetnie zorganizowaną, także pod względem taktycznym, na taką ekipę nawet powiedziałbym właśnie bardziej europejską niż latynoską, jeśli chodzi o swoje granie, ekipę, która poradziła sobie bez swojego lidera. Oczywiście nie było takiego spektaklu, natomiast koniec końców zmiany Ciciego także tej reprezentacji pomogły. Dlatego bardzo się cieszę i chciałem w tym filmiku przede wszystkim wyeksponować kilka faktów, czyli tę solidność w defensywie, którą oddają historyczne liczby reprezentacji Brazylii, rolę Casemiro, która w kolejnym meczu tylko się potwierdziła, że w zasadzie niezależnie kogo my tam dołożymy, to Casemiro pozostanie Casemiro, ale także przede wszystkim właśnie tego Rodrygo. Ja jestem ciekaw, jak Tite poukłada sobie ofensywę na kolejne mecze i jak w tym momencie wyglądałby taki idealny skład zdaniem selekcjonera reprezentacji Brazylii, natomiast tam jest taka mnogość wyboru, że on pewnie na pewno będzie podejmował te decyzje przede wszystkim właśnie pod kątem rywala. Jeśli chodzi o mnie, jedno się nie zmienia, poza reprezentacją Polski kibicuję reprezentacji Brazylii, dlatego jestem nieprawdopodobnie szczęśliwy, że zakończyło się kolejnym zwycięstwem. I to by było tyle, jeśli chodzi o kilka refleksji na temat Canarinhos. Wkrótce kolejne odcinki pewnie o różnych reprezentacjach. Zobaczymy, gdzie mi przyjdzie wena, w jakim kontekście. Dzięki jeszcze raz za uwagę i do następnego razu.